Papież Leon XIV spotkał się dzisiaj z pracownikami Watykanu i z obecnymi wciąż mediami, których jest już pewnie z 95% mniej. Ale też po raz pierwszy chyba był tak rozluźniony dzisiaj. Został przywitany niesamowicie długimi brawami, zresztą słyszycie je tutaj w tle. Swobodnie sobie żartował, dużo się uśmiechał. Znów powołał się na naszego papieża, na Jana Pawła II, ale też podkreślił dwa kluczowe zadania Kościoła.
Grazie, grazie.
Dbanie o pamięć oraz nawracanie w imię Chrystusa. Posłuchajcie przemówienia Leona XIV po polsku.
Quando gli applausi durano più del discorso, dovrò fare un discorso più lungo, allora state attenti.
Dziękuję, dziękuję. Słuchajcie, oklaski nie mogą trwać dłużej niż przemówienie, więc ja będę musiał mówić dłużej, więc lepiej uważajcie. To nasze pierwsze spotkanie nie jest oczywiście momentem na wygłaszanie programowych przemówień, ale raczej okazją, by powiedzieć wam dziękuję za waszą służbę.
Non è certo il momento per fare discorsi programmatici, ma piuttosto è per me l'occasione di dirvi grazie per il servizio che svolgete.
Służbę, którą, można powiedzieć, dziedziczę po moich poprzednikach.
Questo servizio che io, per così dire, eredito dai miei predecessori.
Naprawdę wam dziękuję.
Grazie davvero. <clears throat> Come sapete, io sono arrivato solo 2 anni fa, quando l'amato Papa Francesco mi ha nominato prefetto del Dicastero per i Vescovi.
A jak wiecie, przybyłem tu zaledwie 2 lata temu, gdy ukochany papież Franciszek mianował mnie prefektem dykasterii do spraw biskupów.
Allora ho lasciato la diocesi di Chiclayo in Perù e sono venuto a lavorare qui.
Wówczas opuściłem diecezję Chiclayo w Peru i przyjechałem tu do pracy. Co za zmiana!
Che cambiamento! E adesso poi, cosa posso dire?
A teraz, cóż mogę powiedzieć? Tylko to, co Szymon Piotr powiedział Jezusowi nad jeziorem Tyberiadzkim.
Solo quello che Simon Pietro disse a Gesù sul lago di Tiberiade. Signore, tu sai tutto, tu sai che ti voglio bene.
Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham.
I papi passano, la curia rimane.
Papieże przemijają, a kuria pozostaje. To prawda, która odnosi się do każdego kościoła partykularnego i jego kurii biskupiej.
Questo vale in ogni chiesa particolare per le curie vescovili e vale anche per la curia del vescovo di Roma.
I tak samo dotyczy kurii biskupa Rzymu.
La curia è l'istituzione che custodisce e trasmette la memoria storica di una chiesa, del ministero dei suoi vescovi.
Kuria to instytucja, która strzeże i przekazuje pamięć historyczną Kościoła, posługi jego biskupów.
Questo è molto importante. La memoria è un elemento essenziale in un organismo vivente.
To bardzo ważne. Pamięć jest elementem nieodzownym w organizmie żywym.
Non è solo rivolta al passato, ma nutre il presente e orienta al futuro.
Nie odnosi się wyłącznie do przeszłości, lecz karmi teraźniejszość i ukierunkowuje przyszłość.
Senza memoria il cammino si smarrisce, perde il senso del percorso.
Bez pamięci traci się orientację, gubi sens drogi.
Ecco, carissimi, questo è il primo pensiero che vorrei condividere con voi.
I właśnie to, moi drodzy, jest pierwszą myślą, którą chciałem się z wami podzielić.
Lavorare nella curia romana significa contribuire a tenere viva la memoria della sede apostolica, nel senso vitale che ho appena
Praca w kurii rzymskiej to udział w podtrzymywaniu żywej pamięci Stolicy Apostolskiej, w tym żywym sensie, o którym przed chwilą wspomniałem.
Tak, aby posługa papieża mogła być realizowana jak najlepiej. Analogicznie można powiedzieć to samo o służbach państwa watykańskiego.
Dello Stato della Città del Vaticano.
Jest jeszcze jednak jeden aspekt, który pragnę podkreślić, uzupełniający wobec pamięci. To wymiar misyjny Kościoła, kurii i każdej instytucji związanej z posługą Piotrową. Na ten aspekt szczególnie mocno zwraca uwagę papież Franciszek, który w zgodzie z założeniami ogłoszonymi w adhortacji apostolskiej Evangelii Gaudium przeprowadził reformę kurii rzymskiej w duchu ewangelizacji poprzez konstytucję apostolską Praedicate Evangelium. Uczynił to w ciągłości z nauczaniem swoich poprzedników, ale zwłaszcza świętego Pawła VI i świętego Jana Pawła II.
Giovanni Paolo II.
Jak zapewne wiecie, doświadczenie misyjne stanowi istotną część mojego życia.
Della mia vita. E non solo in quanto battezzato,
Nie tylko dlatego, że jako ochrzczeni wszyscy jesteśmy wezwani do misji, lecz również dlatego, że jako zakonnik, augustianin, byłem misjonarzem w Peru.
È maturata la mia vocazione pastorale. Non potrà mai
Wśród peruwiańskiego ludu dojrzewało moje powołanie duszpasterskie i nigdy nie zdołam dostatecznie podziękować Panu Bogu za ten dar. Później pojawiło się powołanie do służby Kościołowi tutaj, w Kurii Rzymskiej. To była nowa misja, którą przez ostatnie 2 lata dzieliłem z wami i którą nadal będę pełnił tak długo, jak Bóg zechce, w tej posłudze, która została mi powierzona.
Finché Dio vorrà in questo servizio che mi è stato affidato. Perciò, ripeto a voi
Dlatego raz jeszcze powtarzam to, co powiedziałem wieczorem 8 maja podczas mojego pierwszego pozdrowienia.
Dobbiamo cercare insieme
Musimy razem szukać odpowiedzi na to, jak być kościołem misyjnym. Kościołem, który buduje mosty i dialog, który zawsze jest gotowy przyjmować z otwartymi ramionami wszystkich, którzy potrzebują naszej obecności, miłości i otwartości.
Coloro che hanno bisogno della nostra carità, della nostra presenza, del dialogo e dell'amore.
Te słowa kierowałem wtedy do Kościoła w Rzymie, ale dziś je powtarzam, myśląc o misji tego Kościoła wobec wszystkich innych kościołów i wobec całego świata.
Di servire la comunione,
Misji służenia komunii, jedności w miłości i prawdzie.
Il Signore ha dato a Pietro
Pan powierzył to zadanie Piotrowi i jego następcom.
A tutti voi in modi Collaborate per questa grande opera.
A wy wszyscy na różne sposoby współpracujecie w tym wielkim dziele.
Ciascuno dà il suo contributo, svolgendo il proprio lavoro quotidiano con impegno e anche con fede, perché la fede e la preghiera sono come il sale per i cibi, danno sapore.
Każdy wnosi swój wkład, wykonując codzienną pracę z zaangażowaniem i z wiarą, bo wiara i modlitwa są jak sól dla potraw, nadają smak.
Se dunque dobbiamo tutti operare alla grande causa dell'unità e dell'amore, cerchiamo di farlo prima di tutto con il nostro comportamento nelle situazioni di ogni giorno, a partire anche dall'ambiente lavorativo.
Jeśli więc wszyscy mamy współdziałać w tej wielkiej sprawie jedności i miłości, zacznijmy od naszych postaw na co dzień, również w środowisku pracy. Każdy może być budowniczym jedności poprzez swoje nastawienie wobec współpracowników,
Ognuno può essere costruttore di unità con gli atteggiamenti verso i colleghi, superando le inevitabili incomprensioni con pazienza, con umiltà, mettendosi nei panni degli altri, evitando i pregiudizi e anche con una buona dose di umorismo, come ci ha insegnato Papa Francesco.
przez przezwyciężanie nieporozumień, cierpliwość, pokorę, umiejętność spojrzenia z perspektywy drugiego człowieka, unikanie uprzedzeń, a także, jak uczył nas papież Franciszek, przez odrobinę poczucia humoru.
Cari fratelli e sorelle, vi ringrazio ancora di cuore.
Drodzy bracia i siostry, jeszcze raz z serca Wam dziękuję.
Siamo nel mese di maggio, invochiamo insieme la Vergine Maria perché benedica la Curia romana e la Città del Vaticano e anche le vostre famiglie, specialmente i bambini, gli anziani e le persone malate e sofferenti.
Jesteśmy w maju, miesiącu Maryi. Wspólnie prośmy Najświętszą Maryję Pannę, aby pobłogosławiła Kurię Rzymską i państwo watykańskie, a także wasze rodziny, zwłaszcza dzieci, osoby starsze, chore i cierpiące. Dziękuję Wam. Odmówmy wspólnie.
Allora diciamo insieme: Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Poznaj wyjątkową książkę Roki Święte autorstwa księdza Janusza Królikowskiego. Fascynującą podróż przez historię jubileuszy Kościoła, pełną duchowej głębi i pięknych odniesień do tradycji katolickiej. To opowieść o miłosierdziu, nadziei i odnawiającej sile wiary, idealna lektura na Rok Święty 2025. Dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć sens jubileuszy i głębiej przeżyć ten wyjątkowy czas łaski. Zobacz na www.białykruk.pl.